Cześć kochani, zapraszam Was do obejrzenia mojego vloga z nieba, a dokładniej z Kasprowego. Wyjazd z sezonu czas zacząć. Dojechaliśmy do Zakopanego, wyjęliśmy narty i lecimy szybko na skibusa, żeby zdążyć jeszcze przed tymi wielkimi kolejkami. Na pewno chwilę poczekamy, no ale jedziemy do tej Mekki, do tej polskiej Mekki narciarstwa. I będziemy szaleć na trasach czarnych. Jedyna taka kolej w kraju. Jesteśmy właśnie w Kuźnicach. Dojechaliśmy tutaj skibusem z Zakopanego. Czekamy w kolejce. Jest godzina 8:20, także stosunkowo niedługo jak na Kasprowe, bo już właściwie jesteśmy praktycznie przy kasach, także myślę, że na 9:00 może już będziemy u góry. No i tam się dopiero zacznie ostra jazda. Oj, nie mogę się tego doczekać.
You can knock me down, but I'll find a way. She said you're Don't know. She said you don't know. Eyes wide, tongue tied, midnight. You can say
No i wybiła godzina 9. Będziemy wchodzić właśnie do... No, jeszcze chwilę poczekamy, ale już będziemy wchodzić do wagoniku na Kasprowy.
done. Oh,
Pamiętajcie, maseczka.
past the time I wanna stay at the back of your mind. We've seen it all before, and don't get me wrong, but I'm done with these games. But I'll hold on to faith. You and I are stuck on this. I can't seem to let us go. It's not too late. Just don't lose your faith this time. Just don't lose your faith this time. I still feel like you lied about the way that you can't love. We should've never let this go. No, we were the cats on the summer nights, kids in the street that got it right. Every time I felt to let go, every time I felt to let go. We've seen it all before, and don't get me wrong, but I'm done with these games. But I'll hold on to faith. You and I are stuck on this. I can't seem to let
I co? Kto się tego spodziewał? Wczoraj Snow Expo w Wiśle. Wczoraj wieczorna jazda na Cieńkowie. A dzisiaj z samego rana najpiękniejszy ośrodek <laughs> narciarski, można powiedzieć. Kasprowy. Bajka.
Warunki idealne. Najpiękniejsza góra dla narciarzy w Polsce, Kasprowy. Jesteśmy tutaj. Wyjazd sezonu, można powiedzieć, dla nas prawdopodobnie. No, mamy jeszcze jedno takie marzenie, no ale prawdopodobnie w tym sezonie się nie spełni. Ale jest Kasprowy. Jest tutaj piękna pogoda. Ja tam na górze to sobie w okularach przeciwsłonecznych chodzę, bo jest po prostu bajecznie. To jest po prostu idealnie. To jest jak miejsce jak z jakiejś bajki, która się dzieje w Polsce. <laughs> Bajka w Polsce. No to jest właśnie to. To jest Kasprowy. To jest... Trasa jest idealnie przygotowana. Mój operator, którego nigdy nie widać, jak zwykle coś zgubił. Oj. To co? Opowiemy może troszkę w końcu o miejscu, w którym się znajdujemy. Oj, jesteśmy aktualnie na Gąsienicowej trasie, która według danych podanych na dole ma 1600 metrów długości. Jest to trasa czarna numer 1 z pięknym widokiem. Idealnie przygotowana, z pięknymi warunkami, ze słońcem. Oj, ostatni raz była zmodernizowana w 2000 roku. W 2000 roku ma niecałe 1200 metrów długości. Kolej. Kolej ma niecałe 1200 metrów, 1155 bodajże. Jest to kolej niewyprzęgana, ale przynajmniej dość szybka. Nie jedzie się nią zbyt długo.
Kolej na Kasprowy została otwarta w 1938 roku. Stosunkowo szybko ją wybudowali. No, musieli się śpieszyć wtedy, wielkie inwestycje. Właśnie ten okres międzywojenny, tak samo stocznia na wybrzeżu. Wielkie inwestycje, żeby wyjść z kryzysu, no ale mimo wszystko, zanim wyszliśmy z kryzysu, zostaliśmy zdławieni. No ale ostatnia modernizacja Kasprowego miała miejsce w 2007 roku. Dzięki temu Kasprowy zwiększył swoją przepustowość do 360 osób na godzinę, ponieważ mieści 60 osób i jeździ normalnie co 10 minut. Latem bierze 30 osób normalnie. Bo teraz przez COVID przeliczyliśmy to, normalnie weszła połowa, ponieważ kolej na Kasprowy wchodzi w prawo o kolejach i dlatego wchodzi połowa, może wejść osób. No i to oni to dokładnie odliczają. No i teraz przejedziemy sobie na najpiękniejszą trasę, moim zdaniem, w Polsce. Trasę czarną w kotle goryczkowym, póki jest jeszcze dość wcześnie, bo jest koło 10. Zobaczymy, jak tam wyglądają o tej godzinie warunki. Przejedziemy sobie przez kopułę Kasprowego.
Jak widzicie, na Goryczkowej są jeszcze lepsze warunki niż na Gąsienicowej. Oj. Czarna trasa zawsze daje wycisk, a już zwłaszcza tak długa czarna trasa jak Gąsienicowa, Goryczkowa, a dokładniej trasa czarna w kotle goryczkowym. Oj. Długość około 2300 metrów daje spore możliwości do pokazania dla narciarza. Niestety wzdłuż tej trasy jest wyznaczona ta kolej. To jest kolej bodajże z 1978 roku. Ach, są plany, żeby troszkę wydłużyć Goryczkową oraz żeby ta trasa była troszkę dłuższa i żeby tu normalny wyciąg postawić, zakrywany, wyprzęgany. No ale na razie to są tylko plany. My jedziemy do góry. Troszkę na tym wyciągu sobie posiedzimy.
Take me to another place. Take me to another place.
Tam za mną, jak spojrzycie, jest dolna stacja bezpośredniej kolejki na Kasprowy Wierch z Myślenickich Turni, ponieważ jak już widzieliście, to się tak wydaje, że kolejka na Kasprowy Wierch jest jedna, ale tak naprawdę my podróżujemy z Kuźnic do Myślenickich Turni, po czym się przesiadamy w stacji pośredniej Do drugiej kolejki, która prowadzi dopiero na Kasprowy Wierch. Także to nie jest tak, że to jest kolejka na Kasprowy, znaczy jest kolejka, ale z Myślenickich Turni. A Kuźnice są dolną stacją kolejki z Kuźnic do Myślenickich Turni. To właśnie. Tam widzieliście, gdzie ona się znajduje. Niestety, no właśnie, niestety podróżujemy niezbyt przyjemną dwójką na Kasprowy. Co prawda i tak jest ona lepsza niż ta dwójka na Pilsko, ale trochę się nią jedzie. No jedzie się, jedzie się, niestety się nią troszkę jedzie. Ale za to za chwilę zobaczycie taki widok, że oniemielecie z zazdrości.
Falling one too many times. Feeling like it never ends. Back again, square one. Try to leave myself behind. Looking for a better place, not to stay alone. Gain our trust and you chose to break it. Ask for truth, but you only fake it. You thought you said what we had was sacred. It's all lies, all lies. I was broken and isolated, but inside held the fire waiting. Not a word that you say can save this, so don't try, 'cause this time you crossed the line.
Jak widzicie, wyjechaliśmy sobie kolejny raz na Goryczkową, ale przejedziemy sobie, znaczy wespniemy się troszeczkę przez kopułę z powrotem na Gąsienicową, no bo tutaj są warunki poezja, ale tam została nasza ekipa. Kasprowy i w ogóle tutaj szczególnie Goryczkowa, to można powiedzieć, że już są Tatry zachodnie, ponieważ no przede wszystkim dlatego, że z prawej strony już widzimy Zakopane. Tam jest Zakopane. Widok jest po prostu obłędny. To jest coś fantastycznego. Zobaczcie sobie te widoki, bo tylko w tym miejscu w Polsce są tak piękne. Zobaczcie na trasę. Zobaczcie sobie na trasę, na dwójkę. Dwójka Goryczkowa tutaj, zobacz. Jak pięknie ludzie jeżdżą. A my się wspinamy.
Kasprowemu duży urok dodaje to, że tutaj mamy tylko i wyłącznie śnieg naturalny. Nie mamy tu w ogóle sztucznego śniegu. Ani kropelki, ani jednego opróżka. To jest coś fantastycznego. Oj. Ceny. Może o cenach na Kasprowym. Jak widzicie, hot dog 10 zł, herbata 8, kawa 10, latte 13. Myślę, że to nie są zbyt wysokie ceny jak na to miejsce, w którym się znajdujemy. I szczerze mówiąc, niezbyt się zmieniły w stosunku do zeszłego roku, bo w zeszłym roku również tu jak byłem, to ceny były bardzo podobne, także wydaje mi się, że tutaj wszystko jest w normie i z tego powodu Kasprowy też można odwiedzić nie tylko na nartach, ale pieszo. Można sobie wyjechać kolejką pieszo, można sobie zakupić tour pass, można sobie zakupić ski pass. Odnośnie ski passów mogę powiedzieć cennik. 130 zł kosztuje całodzienny karnet normalny. 130 zł. W tym jest jeden wyjazd koleją, jeden zjazd koleją, gdyby ktoś chciał. No i nieograniczona liczba wyjazdów kolejami z kotła goryczkowego i tutaj gąsienicową. Oprócz tego, no oczywiście nie musimy skorzystać z kolei w drugą stronę, ponieważ możemy sobie po prostu zjechać nartostradą z Goryczkowej i my tak zrobimy. <laughs> My sobie zjedziemy nartostradą z Goryczkowej. Mamy godzinę już tak grubo po 12, także będziemy się powoli zbierać. Ale wy zostańcie z nami do końca.
Oj, dziękuję. Dziękujemy, że wytrwaliście do końca z nami na Kasprowym. My już teraz będziemy sobie podróżować nartostradą z Goryczkowej do Kuźnic. Prosimy o łapki w górę, suby, dzwoneczki, wszystko co tam możecie dać od siebie. No i możecie jeszcze sobie na koniec zobaczyć, jak wygląda nartostrada do Kuźnic około 15 zjazd. Oglądajcie jeszcze. No, włączę jeszcze.
No tak, bo dostaniesz nowe, nie?
Tak. Zwrot pieniążków.
Właśnie, aha, to jest tylko 4 godziny. Znaczy nie, jutro mógłbyś go nabić normalnie, nie? Zobaczymy, czy Rafał coś wygra.